Zamek nasz ostródzki był w fatalnej kondycji jeszcze przed drugą wojną światową. Dzisiaj jest to obiekt wyremontowany, w którym mieści się biblioteka, muzeum, sala konferencyjna. Na zamku wizytował, kiedyś mieszkał Napoleon Bonaparte. Czy jest on postacią ciekawą dla naszego miasta? No, budzi trochę kontrowersji tutaj, ale jednak jest to kawałek naszej historii i warto o tym wspominać. Chociaż sam Napoleon niezbyt pochlebnie mówił o naszym mieście. Od połowy lat dziewięćdziesiątych nasz zamek trochę się odchudził. W niektórych miejscach ubyło nawet po pięć centymetrów. Zobaczcie sami, co tu się dzieje. Stara, średniowieczna cegła niszczeje, a efekty widzimy dookoła zamku, gdzie pył z cegieł spływa razem z deszczówką. Nasz ostródzki zamek, położony nad rzeką Drwęcą, którą mamy przed sobą, oraz na brzegu jeziora Drwęckiego, dzisiaj jest atrakcją turystyczną, ale może stać się atrakcją turystyczną taką naprawdę wyróżniającą się jakością, ciekawością w skali kraju. Zamek Krzyżacki z czternastego wieku ma szansę na nowy start. Czy nam się uda? Myślę, że tak.
Projekt Zamek dwa zero. Kwietniowy, zimny czwartek, deszczowy. Czekamy na bardzo ważną osobę, e, która ma naprawdę wielką wiedzę na temat naszego ostródzkiego zamku, ponieważ e, pan Wojciech, którego zaraz poznacie, był członkiem Komitetu Odbudowy Zamku. O, cześć dziadek.
Długo się czekałeś?
Nie, nie czekałem długo. Ostrożnie, ostrożnie. Pan Wojciech Borowski to mój dziadek.
Tak jest.
Także nie jest to żadną tajemnicą. To on właśnie zabierał mnie w latach osiemdziesiątych na plac odbudowy zamku i kontynuujemy te dawne czasy, Zamek dwa zero. Najbardziej intrygujące zamkowe ciekawostki dotyczą tajemnych przejść i ukrytych pod ziemią pomieszczeń i tuneli ewakuacyjnych. Fotografia zamkowa, ta przedwojenna i powojenna, pokazuje, że na dziedzińcu były trzy klatki schodowe. Wszystkie stały na solidnym fundamencie z głazów narzutowych i kamieni polnych. Wszystkie trzy klatki miały zejście w dół. Znam kilka osób, które były w pomieszczeniach pod ziemią, do których dziś dostępu już nie ma. Według mojej teorii była też czwarta klatka schodowa, zlokalizowana przy nieistniejącym już skrzydle zamku i też miała zejście do tunelu lub lochu. To jest jedno z nich, a drugie o tam. Być może wejście do podziemi czwartej klatki to pomieszczenie pod dziedzińcem, w którym widoczne jest zejście. Dalszy bieg tego tunelu mógł pewnie być zasypany w wyniku wybuchu prochowni pod wschodnim skrzydłem, ale to tylko przypuszczenia i teoria, do której wrócimy w przyszłości.
Drugą stronę? Idziemy.
Nie kojarzę takiego. Musiałem zobaczyć, bo tam nie było krużganków w przeszłości, więc ten, że tak powiem, mur światło.
No właśnie. Co to za urządzenie?
Kamera.
I to pomieszczenie jest na całość, nie? Że tak powiem, w całości, bo to też chyba jakiś stół był coś. Natomiast tutaj...
Może rewizja ogrzewania podłogowego. No tutaj.
Albo ogrzewania właśnie, bo to też mogło być coś. Chociaż nie, to ogrzewanie jest cały system kaloryfery, podłogowe jest wyżej niż pomieszczenie.
A.
No tak, to tutaj... No tutaj mamy to, co mamy.
My zwiedzamy od środka.
To musielibyśmy porównać. Na planach niby to wygląda regularnie bardzo.
Mhm.
Natomiast
Może coś wie, co na temat tej bramy.
no to musielibyśmy zaufać tym, którzy odbudowali, że ściany są zawsze, że tak powiem, jednakowej długości.
Coś, co mówili o właśnie wojnie
No bo z, z tych planów wynika, że są, nie? Natomiast jest ciekawe. No to to bez, w ogóle zewnętrzne, nie? Tu najciekawsze jest to, co jest tutaj, tylko że warunki są tak tragiczne, nie? Znaczy generalnie sama konstrukcja no, tych fundamentów, no to są głazy narzutowe ogromne, nie? Tam nie widać, natomiast tutaj one są...
Mhm.
Tylko uwaga, to nie wiem, czy chcecie wchodzić, nie?
Uwaga na głowę. Jak nie, pewnie.
Tutaj one są ogromne, nie? To musiało jakąś konstrukcję bardzo ciężką nosić, być może właśnie ta wieża. Stąd taki jest taka hipoteza, że mogła się znajdować, nie?
Że, że w tym miejscu, nad tym mie- mhm.
No tak, bo tutaj jest w porównaniu z, z inną częścią zamku, tutaj ten fundament jest bardziej masywny, nie? Szczególnie tutaj widzimy te głazy narzutowe, nie?
Tak.
Które no faktycznie tutaj są spore. Natomiast co ciekawe, tam jest obok pomieszczenie, nie? Z drugiej strony.
Kotłowni.
Nie, nie, nie kotłowni, nie, zaraz wam pokażę.
Nie? A, to jest to zamknięte, te ślepe.
Tak, to zamknięte, ślepe, o którym wiemy, że jest jednym, nie?
Bo to widać z dziedzińca.
Do kotłowni tak. To, to mamy takiego...
Wgląd.
No. I to będzie to, nie? To będzie to pomieszczenie, które do, do którego nie ma dojścia.
No jest ewidentnie zejście, tak jak tutaj by...
Są schody?
No pewnie były, ponieważ tak... Zobacz na sufit w jaki sposób, jak wygląda.
Z tym to nie daje. No.
Możemy zejdziemy tutaj.
Bardzo ciepło, nie? Tutaj też.
O, wymiennik, jakby nie patrzeć.
Ale posadzka już coś zdradza, nie?
Posadzka zdradza no to, że mamy na kamieniach jesteśmy, natomiast tutaj
Ale zobaczcie na lewą ścianę.
i znowu widać bardzo no.
Ona idzie cały czas w dół i jest, są, są to kamienie, które cały czas są jeden na drugim, nie?
Mhm.
Więc to pokazuje, że nawet na tej rzędnej mogła być piwnica, nie?
I tu jest kontynuacja tego, tego fundamentu masywnego z ściany wschodniej.
Czyli za tym, za tą prawą częścią jest to pomieszczenie, gdzie doszliśmy najdalej, a tutaj jest to pomieszczenie jakby odcięte, tak?
Tak.
I to jest ten masywny fundament pod tą wieżę, tak?
Tak, czyli mieliśmy ten... Tak, mieliśmy, tak, mieliśmy te masywne kam kamienie, głazy narzutowe. Yy, takie te przejście, to jest kontynuacja tego, natomiast między nimi a, yy, a tą częścią jakby w całości tej, tej, tej piwnicy, czyli taki mały fragmencik zielony, to jest pomieszczenie tutaj, nie? Było ukryte.
Ja tam widzę dość głęboką dziurę. Czy za tą ścianą coś może jeszcze być?
Raczej to jest już do instalacji. Tam jest, to jest w murze dziura, nie? Też cegli nawet.
Czyli to jest tak jakby tylko wywinięcie do góry, tak?
Tak, tak, żeby tam instalację przepuścić, nie? Natomiast no, to jest najciekawsze, że, że mamy bardzo, mówię, masywny fundament.
No i fajnie. No właśnie, on schodzi bardzo głęboko, tak jakby dajesz...
Tak, ale to też może być...
Aha.
A tu w remoncie, w trakcie jest, nie? Bo tu pamiętam, że i zespół muzyczny wynajmował kiedyś to pomieszczenie.
No, musieliśmy... Tak, tutaj była, doszło do awarii rury, wylała się woda i po prostu zalała całą piwnicę, nie? I to była poważna awaria, bo dlatego też fundament dostała wilgoć po prostu ściana i trzeba było potem zdjąć. No my tego remontu tam, no musieliśmy zrobić pracę po prostu, żeby,
Mhm.
tak powiem, rura dalej mogła funkcjonować. Także tam byliśmy na tej wystawie tych narzędzi tortur i to jest dalsza część jej, nie?
I to jest tak jakby ta sama szerokość, dwie nawy tak po kolei, nie?
Tak, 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 ono się tam no, natomiast tutaj mamy część, to są, są yy, pytanie, czy to nie jest jakieś coś, co, co nie było, że tak powiem, bo tutaj mamy jakiś kanał był, tak?
Może i toaleta nawet.
Ale to to światło tutaj zostawię to wszystko takie, nie dostało się kilka, także tak jest.
I toalety, tak?
Toalety. Bardzo masywny fundament. Fajne są te przejścia, bo ładnie są, że tak powiem, wykute. Tu mamy coś takiego.
Tu już jesteśmy od Mickiewicza, tak?
I tu już jesteśmy od, od strony, dokładnie, od strony bramy, nie?
Wiecie, mam, na, mam kilka nagrań stąd, jak tutaj zespół tacy nie inni grał. Mam to też tutaj.
I to dochodzi, trzeba by było...
Tu dochodzimy do tej klatki już potencjalnej.
My teraz nie wiemy, na jakiej, na jakiej jesteśmy tutaj...
Na jakiej głębokości, znaczy długo, po długości ile metrów.
No właśnie, dokładnie, to jest, to jest do wyliczenia.
A to wyjdzie ze skanowania wtedy.
To będzie zeskanowanie.
To, co tam widzieliśmy głębiej, to jest przedłużenie tego, tej nawy.
Tak, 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 tak.
Więc zobaczcie, nawet nie jesteśmy na portierni jeszcze.
Dobra, ale zaraz będziemy, zobaczycie. Tak? Teraz przejdziemy do tych...
A, no te wejście tu po lewo, tak?
Tak, tak, po lewo właśnie. Tam musicie...
Fajne są tutaj takie budynki, mi się to podoba. Fajnie można wykorzystać zawsze.
Pewnie.
Natomiast tak.
Ekspozycja podświetlić, nie?
Natomiast tak, gdzie my jesteśmy teraz tak? Tu jest ta.
No i jesteśmy za tymi drzwiami, które schodzimy w dół.
No to faktycznie dochodzimy do mniej więcej do bramy, tak? Gdzieś tutaj, no trochę nawet mniej.
Mhm, mhm.
Bo tutaj brama zaraz się za wydobie będzie.
No i teraz pytanie, która ściana to jest
No i tutaj.
I teraz tak, jeśli ściana miałaby jakaś być, to myślę, że
tą ścianą?
No to jest to, to jest tutaj, na pewno było tutaj wejście.
ta. To myślę, że ta. No, no zobaczcie, tu nie ma...
Słuchajcie, na, pe na pewno to zejście do tych podziemi na pewno było na wprost wejścia tego. Na wprost wejścia z klatki schodowej.
No cegły są wtórne, to widać.
Tak.
I tutaj jest to wejście, dokładnie za tą ścianą jest, y, są te właśnie lochy, pomieszczenia.
To? No bo zobaczcie, to jest, to jest jako jedyna ściana, która nie ma fundamentu tego kamiennego, nie? Czyli nie ma tej, tylko jest ceglane.
Zobaczcie, fakt, że ktoś prowadził instalację, to już pokazuje, że to jest wtórne całkowicie.
Tak, tutaj też tak samo, tu jest komin, nie? Jakiś.
Może jeszcze dodatkowo środki się przedstawię.
Powolutku.
Znaczy, czy jakieś światło rzucę, to może być.
Nie, jest okej. Dobrze widzi.
To chyba wszystko.
I teraz według opinii niektórych, którzy teoretycznie też mówią, że tam byli, mówią, że tamto pomieszczenie za tą ścianą, że ono idzie w stronę rzeki. Ono nie idzie w stronę rzeki, ono jest na wprost, jest podzielone na dwie części, są, będzie stał jeszcze jeden filar e, i na wprost. Woda się zaczy, zaczynała się, przynajmniej woda, w połowie lat dziewięćdziesiątych około sześciu siedmiu metrów od tej ściany w tamtym kierunku, nie? I
Czyli schodziliśmy jeszcze w dół.
To, co idzie w
tak, i w ogóle będzie, za tą ścianą jeszcze są schody.
Czyli tam są schody.
Za tą ścianą są jeszcze schody.
to, co idzie w stronę rzeki, to może być kanał dotyczący studni, nie? Bo on jednak jest skierowany w kierunku defensywy.
Tak, ale tutaj będą pomieszczenia, które ewidentnie idą w stronę jeziora.
Aha. Mhm.
Sufit schodzi w dół, schodzi w dół, aż się połączy w końcu z wodą. To kuzyn mój najstarszy pływał, <laughs> w tamtym miejscu się rozebrał, wziął świeczkę ze stołu i, i poszedł. No tutaj to potwierdzi dziadek mój właśnie, Wojciech, który mnie tutaj zabrał.
Na Warszawie.
Właśnie zabierał w latach osiemdziesiątych i właśnie tym wejściem, za tymi drzwiami od dziedzińca, gdzie była dawna klatka schodowa, na wprost tego wejścia ściana, za tą ścianą są pomieszczenia nieznane obecnie, znane dawniej.
Może inne tezy, które postawimy dalej. Na razie nie robimy nic takiego, co ingeruje, bo wiadomo, konserwator rzuci nam się na krtań, <laughs> jak spróbujemy coś zrobić bez jego zgody.
No. No ale...
Zaczynamy od tego pomieszczenia, co jest za tą ścianą.
Znaczy to jest to najciekawsze byłoby dla mnie.
Szukamy tej informacji.
Nawet bardziej ciekawe niż te kwestie tamtych piwnic, bo tutaj to nie spodziewałem się absolutnie, że jest coś, nie? Ale faktycznie, zobaczcie, jakbyśmy tam, jak tam byśmy szli, to...
Tak, to brakuje nawy jednej.
No i on to się zastanawiam, czy tutaj...
Jedna nawa cała.
Musiałbym planowanie tego zobaczyć na planie, tak sobie teraz wyobrazić.
Mapowanie zrobimy. Ja myślę, że w przeciągu kolejnych dwóch tygodni zrobimy szczegółowe mapowanie całości. E, zrobimy z tego też jakiś fajny materiał, e, a nam już da to odpowiedź poprzez stworzenie przekrojów, gdzie coś może być.
Bo teraz się zastanawiam, czy to nie jest te pomieszczenie, w którym byliśmy, tylko że ono jest inaczej skomunikowane. To musiałbym rozrysować wam.
E,
Dlaczego w zasadzie, że to musiałbym na planie to nanieść. Bo tam mamy tak, zauważcie, że my wchodzimy i zakręcamy w pewnym momencie, nie?
Tak, tylko nie tak głęboko, ja myślę, że to jest ta ściana.
No właśnie, no właśnie tutaj, czy tak głęboko?
Ale to wyjdzie z mapowania.
No tak, bo to z drugiej strony tam był taki fundament, no dobra.
Fotografię tego, gdzie widać tą dziurę w tym rogu, nie?
A? No właśnie, to ciekawe, to fotografia jest zawsze przy jakimś tam wolna.
Po, da po dawnej... Mhm, mhm.
Tutaj mamy piwnicę, więc ona się kończy na tej wysokości, nie? Natomiast kotłownia.
Ta kotłowni.
Natomiast tutaj ta część i pod, że tak powiem, to wejście do na wystawę to jest nie wiadomo, nie?
Tu mamy nie wiadomo właśnie. Plan był taki, że chcieliśmy tymi drzwiami zrobić tam odkrywkę pionową w dół, tak? No ale jeżeli mamy mieć możliwość skorzystania z jakichś archiwów, pamięci ludzi, no to chyba lepiej niż niszczyć wszystko, tak?
No na podstawie właśnie zdjęcia jest takie fajne zdjęcie zrobione gdzieś mniej więcej stąd
No tam możemy wejść.
Bo tutaj, tu, tutaj ma być projektowo winda, tak?
kadr był ujęty.
Więc ta winda może jechać niżej też, tak?
No jeśli byłoby...
No i tutaj je, posiadam takie zdjęcie, gdzie tu jest duże zagłębienie, tu jest duże, duża dziura w tym miejscu.
No.
Szkoła czwórka.
Tak.
I miał jeszcze dwie cegielnie poza Ostródą, jak się na, Dąbr- na Dylewo jedzie. Ale gdzie to nie pamiętał. No i, i, i był bardzo bogaty. To w ten czas Niemiec przyszedł do niego i mówi, że musisz uciekać tej nocy, bo będzie no, ta noc kryształowa czy jakaś, co tam wybili. I synagoga tam była na Olsztyńskiej, nie?
Tak.
To tam została spalona i wszyscy Żydzi zostali zamordowani, a on wraz z rodziną statkiem do Ameryki pojechał. I nikt, wszyscy ocaleli, nikt nie zginął z jego rodziny.
Tak.
I mówił też, że jak jest ta bramka, a przyjechał po to, żeby jedną cegiełkę uzyskać. A ja mówię, a po co panu cegiełka, nie? Bo mówi, cegiełka, jak bramka i wejście jest, to, to nazwisko dziadka pisało.